Dieta w życiu sportowca jest bardzo ważna, w moim przypadku szczególnie, gdyż ja muszę dbać bez przerwy o swoją wagę, ale w taki pewnie inny sposób niż każda kobieta, bo ja niestety tracę tą wagę. Dlatego musimy dobierać bardzo szczególnie i żywność, jaką się posilamy, i też produkty, które spożywamy. Dlatego też ja ostatnio jestem zachwycona produktem MonaVie, który stosuję od miesiąca i czuję się fantastycznie. Dodaje mi dużo energii. Byłam sama zaskoczona, że aż tak dobrze będzie to na mnie działać. Polecam Państwu produkt MonaVie.
Nazywam się Andrzej Supron. Przez wiele lat byłem sportowcem w dyscyplinie sportu zapasy w stylu klasycznym. W trakcie swojej prawie dwudziestopięcioletniej kariery zdobyłem szesnaście medali na Mistrzostwach Europy, świata i Igrzyskach Olimpijskich. Pięć razy stałem na najwyższym podium. Można powiedzieć, że w trakcie tej udanej kariery dochrapałem się tytułu najlepszego technika w Europie i profesora zapasów. I właśnie, żałuję, że nie wtedy nie było tego produktu MonaVie. Jest to produkt, który powoduje przemianę materii, czyli automatycznie poprawia całą wydolność organizmu, co jest bardzo ważne dla sportowca wyczynowego. No i oczywiście jest to suplement diety.
Moje ostatnie osiągnięcia to przede wszystkim Mistrzostwo Europy w Budapeszcie. Udało mi się zwyciężyć na dystansie dwieście metrów stylem motylkowym. Po raz trzeci z rzędu zostałem mistrzem Europy. Nie będę ukrywał, że to już jest takie moje jedno z większych osiągnięć. Dieta jest naprawdę bardzo ważna dla sportowców. Tutaj każdy dzień musi być dokładnie przestrzegany. Nie należy jadać pizzy czy fast foodów przed samymi zawodami. Do tego dochodzą jeszcze odżywki i suplementy. Takim suplementem jest MonaVie, które jest na co dzień ze mną i ten produkt właśnie piję zawsze rano i wieczorem. Jakby pozwala mi zdecydowanie poczuć się lepiej, czuję lepszy komfort. Na pewno taki MonaVie polecam wszystkim, bo to jest taki suplement diety i to jest takie właśnie dostarczenie tych niezbędnych witamin na każdy dzień.